Dzień dobry. Domyślam się, że w białej koszuli na samym środku plaży w Szarm el-Szejk w Egipcie wyglądam nieco kosmicznie, a do tego przeziębienie daje znać o sobie, no ale cóż, taka praca, c'est la vie. Jest wcześnie rano, plaża jest pusta, więc może nie będzie tak źle. Tydzień temu obiecałem Wam tutaj właśnie na szczycie COP27, szczycie klimatycznym ONZ w Egipcie, że zabiorę Was jeszcze raz do Afryki, żeby pokazać Wam, jak w praktyce wyglądają zmiany klimatyczne. Oto i ten film.
Szczyt klimatyczny ONZ w egipskim Szarm el-Szejk zakończył się wielkim rozczarowaniem. Końcowe porozumienie ze szczytu mówi co prawda o odszkodowaniach klimatycznych dla biedniejszych krajów, ale według większości ekspertów w ogóle nie posuwa naprzód walki ze zmianami klimatu. A zegar tyka. Katastrofa klimatyczna jest już faktem. Pokażę Wam cztery historie z Afryki, które nie pozostawiają wątpliwości. Somalia to kraj od lat nawiedzony przez wszystkie możliwe nieszczęścia. Panują tu na przemian susze lub powodzie. Uprawianie ziemi i hodowanie zwierząt staje się zajęciem coraz bardziej ekstremalnym.
3 sano roob nooma di'in. Meeshaan aan joogno 3 sano roob kama di'in. Biyo la'aan baa jirta, raashin la'aan baa jira.
Iyo dadkoo lacag haysan wax iyo roob la'aanta waxay tahay maaqa xoolihii oo la gadan jiro oo la waayey, waxaas baa jira.
Drought is not new to Somalia, but it happens more frequently now and more severe, and it affects people and communities much more severe than it used to affect them in the past.
A to już Sudan. Tu z kolei wciąż pada deszcz. I to tak bardzo, że nawet głównymi drogami nie da się przejechać. Powodzie zniszczyły już tysiące domów.
والله عوضنا اللي وقعن اتحردمن كلها اتكسرت. هو العفش دي حاجة ما عندنا، كلها متضررة عيشنا دنيا الموية اللي شالتها. وجيراني ده حاليا كلها عوضتي كلها وقعت اتكسرت اتهردمت، شيء منها ما طلع. ويا هو المويه دي هسي قاعدين فيها حاليا في عوضنا دي، هسي انا اوضتنا دي مع البرندة دي كلنا الشقة يا هو قاعدين فوق.
الموسم الحالي للأمطار مختلف من كل السنوات، يعني حتى نحن بعض جدودنا يتكلموا أنه من الثمانينات ما حصل أنه أمطار حصلت إلا في العام 2022.
Zmiany klimatyczne szczególnie dają się we znaki w krajach, gdzie toczą się wojny. Tak jak w Libii, gdzie po obaleniu Muammara Kaddafiego od ponad dekady trwają walki. Zbrojne bojówki nie tylko zabijały się nawzajem, ale także niszczyły drzewa, rośliny czy na przykład kanalizację i system nawodnień. A zmiany klimatyczne, czyli w Libii powiększające się pustynie, dopełniły nieszczęścia.
فلاح ومزارع في هذه المنطقة. طبعا المنطقة ضرت كثير في سنوات النزوح من سنة 2011 إلى سنة 2017. لما رجعنا طبعا من النزوح كانت الأشجار منتهية كلها، يعني يابسة كلها ما عادش.
I jeszcze Kenia i potężne, zabójcze susze.
70 iyo horta 8 baan jiraa dheh, 78 baan jiraa. Fa adduunkay ma arkin abaar intaa dhan. 3 sano cir aan hoorin oon dhibic dhulku dhicin weli ma arkin. Wixii saa ahaa kolley taw inagoo waad aragtaan dhibaato aqalaha barbaa one barbaa si kuwaa hadda inta ka hor hirahayaan waxaana sare dad unbaa ku jira, dadka ku jira asaga dhibaato unbaa fiijisa. Marka annagoo yar baa iskaga nool waa kan.
Abaartan way saameysay xoolaha, si daran ayay u saameysay. Awgeed meesha roobba ku dhicin 3 sano ka badan intaasoo roob ku dhicin. Marka aad bay u saameysay xoolaha. Maxaa weeye, waktigii waxaa jira xoolahan bacyaha loo dhiga duurka.
Pamiętacie historię jeziora z Mali, którego już nie ma, bo wyschło? Jeśli nie pamiętacie, to link do tego wideo jest w tej chwili na górze ekranu. Serdecznie Wam polecam ten właśnie film. A jeśli chcecie zobaczyć więcej takich właśnie nieoczywistych ludzkich historii z całego świata, to subskrybujcie nasz kanał na YouTube i polecajcie nas swoim znajomym. Włączcie sobie oczywiście też powiadomienia, żeby nie przegapić żadnego nowego odcinka. Do zobaczenia!